Do tej pory w tej aplikacji, którą buduję z Wami tutaj wspólnie od dwóch dni, udało nam się nałożyć takie warstwy umożliwiające jej modyfikację, jak warstwa językowa, mogliśmy zmienić słowniki, w warstwa systemu mogliśmy zmienić słownik. A teraz chciałbym Wam pokazać, że możemy jeszcze kolejną warstwę do modyfikacji na to wszystko sobie nałożyć, czyli stworzyć sobie przykładowo dark mode dla danej aplikacji. Ok, przełączam się do Figmy i pokazuję Wam, jak to zrobić. Ja już to sobie wcześniej w Variables stworzyłem paletę kolorów, z której zbudowałem tą, tą aplikację. Kolory dodaje się banalnie, rzucamy sobie kolor, przypisujemy sobie jakąś zmienną, możemy też próbkować. Polecam zewnętrzne aplikacje do budowania palet, w związku z tym, że one oferują dużo, dużo więcej funkcjonalności. I na przykład możemy dostosować sobie próg kontrastu, W C, który będzie spełniał na przykład W C A G. No, jeśli chodzi o kolory, to jest dość dużo takich rzeczy. Ja sobie ten kolor usunę, bo mamy chyba w pokrycie pełne. Dużo tych kolorów sobie wcześniej podłączyłem, żeby nie przedłużać filmu i nie połączyć tych, tych kolorów razem. Natomiast pozwolę sobie na, na dwa kolory podłączyć, bo jeżeli sobie podłączyć, bo jeżeli sobie tu klikniemy, jest pokazane, że mamy dwa kolory niepodłączone do tego wszystkiego. Taki mały tip, wielu projektantów wybiera sobie element i pojedynczo wybiera z palety odpowiedni kolor. Ja tego tak nie robię. Ja zaznaczam całą grupę, frame, wiele frame'ów naraz i po prostu dany kolor podłączam do palety. Tutaj mamy biały, czyli gray zero i mamy jeszcze radial. Radial jest taką trochę nowością, o której wszyscy nie wiedzą. Do tej pory radial można było e, tylko i wyłącznie zrobić jako element, który nie był podłączony do variables. Od jakiegoś czasu mamy taką możliwość, natomiast jest to troszeczkę głębiej ukryte i nie jest takie oczywiste. E, jeżeli sobie wejdziemy w nasz radial, mamy kolory. Jeżeli wejdziemy sobie w kolor, o, muszę zwinąć variables, mamy zakładkę biblioteka i z biblioteki możemy wybrać, który kolor chcemy podłączyć w to miejsce. No więc ja sobie podłączam gray zero i tutaj drugi kolor będzie blue, zdaje się dwadzieścia. Tak jest, blue dwadzieścia i dzięki temu jestem w stanie sobie również zarządzać w tej chwili tym gradientem, który również jest na zmiennych. No, żeby była pewność, że to nam się da zrobić. Zobaczcie, ten gradient działa.
To taki mały tip e, przy, przy okazji. Ok, co teraz zrobić, żeby zrobić dark moda? No, trzeba <laughs> dodać nowy mode. E, robimy sobie mode, który nazwiemy sobie dark. E, no i musimy teraz tu poodwracać te kolory. Ja zrobię to matematycznie, czyli dokładnie jeden do jednego w palecie odwrócę wszystkie kolory, ale gorąco Wam polecam tego tak nie robić, tylko zrobić to organoleptycznie i zobaczyć, jak w aplikacji będzie się to zachowywało. Też polecam sprawdzać pary kolorów, bo odwrócenie kolorów w niektórych wypadkach może spowodować, że stracimy kontrast, czytelność elementów. Nie zawsze to, co jest ciemne na jasnym, po odwróceniu jasne na ciemnym jest tak samo dobrze widoczne. Dobrze, no dla mnie będzie to dość proste, bo zamieniamy sobie w tej chwili paletę dokładnie odwrotnie. Nie skopiowałem, tak? cztery, cztery, jeden, pięć, pięć. Czyli to tu coś się chyba romnąłem. Aha, nie do końca się romnąłem. Dobrze, wszystko się zgadza. Bo mamy gray zero, który jest, powinienem zacząć od drugiego końca, czyli to będzie najjaśniejszym kolorem, to będzie to będzie F F F. Widzicie, człowiek się, człowiek się myli. Trzeci, czwarty, D jeden, D jeden, piąty i osiem, osiem zostaje jako setka ten sam. To jest kwestia palet. Palet się składa z dziesięciu elementów, właściwie jedenastu nawet, i element po środku się nie modyfikuje, bo jest to ten sam kolor. Modyfikujemy tylko i wyłącznie ciemniejsze, zamieniamy na jaśniejsze. T jeden zostaje nam taki sam po środku. I lecimy. jeden, dwa, trzy, cztery i w drugą stronę jeden, dwa, trzy, cztery i zmienimy. Tak, F, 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 F. Dobra. I teraz jeżeli sobie wejdziemy na nasz projekt, zmienimy sobie zmienną koloru z light na dark, to co przed chwilą stworzyliśmy, to zobaczcie, aplikacja nam się W całości e, zmodyfikowała. Ja tu widzę jeden problem, e, o którym właśnie Wam powiedziałem. Odwrócenie w stu procentach kolorów spowodowało, że pewne elementy są gorzej e, widoczne i na przykład tutaj ten element call to action czy plus na dodaj, czyli te czarne, białe, które były na niebieskim, które zamieniły się na białe, one nam się nie sprawdziły. W związku z tym ja robię coś takiego. Po pierwsze sobie grupuję te wszystkie elementy, czyli blue robię sobie grupą dla porządku. Wracam sobie do wszystkich gray, zrobię tak samo. Wrócimy sobie do wszystkich i ja sobie stworzę kompletnie nową grupę i stworzę sobie kolor, który się będzie nazywał, będzie w grupie Constance i będzie się nazywał Gray zero. W związku z tym, że będzie to właśnie nasz biały, to już dzisiaj wiem, że tak, chcę, żeby ten element był zawsze biały, chcę, żeby ten element był zawsze biały, chcę, żeby ten element był zawsze biały. Ten, cała ikona. Również widzę ten problem w ikonie, którą użyłem jako logotyp i w ikonie, która służy do call to action w nawigacji. Gdzie ja cię mam? Ok, i te kolory, które tu mam, blue nie zmieniam, zaznaczyło mi się jakiś element, który zawiera w sobie również niebieski. Zamieniam gray. Oj, nie widzimy teraz na Constance Gray zero. O, i tu nam się coś nie zmieniło. Dalej jest blue sto, ten chcemy zmienić na gray zero. E, zobaczcie, co się stało. Zmieniły się w pewne elementy, a pewne elementy zostają takie same. Czyli stworzyłem sobie po prostu jakiś element, który jest Constance, który się nie zmienia. O, jeszcze widzę tutaj też call to action na tym też bym zamienił na to, żeby zawsze był e, biały. I teraz wracam dark, light, e, a nie. Ten był czarny, a chcę, żeby na tym był da biały, bo się odwraca. Źle zrobiłem, widzicie, na tym nie z, mm, zrobiłem źle. Musimy zrobić drugi element, który będzie zupełnie inaczej działał. Czyli dodajemy sobie kolejny kolor. E, on będzie się nazywał roboczo C T A i chcę, żeby w tym był czarny, albo nawet lepiej możemy wybrać sobie z palety, mm, a w tym chcę, żeby był biały. I zrobimy sobie, że ten element podłączymy do nowej zmiennej, jeżeli chodzi o kolor, to będzie C T A. E, jest tak, jak już chciałem na wersji light, przełączam się na wersję dark i jest znowu tak, jak chciałem, czyli mamy czarny przycisk i biały Biały napis. Działa to z automatu. Możemy w ten sposób podłączyć bardzo dużo zmiennych. Możemy sobie na bardzo szybko spróbuję zrobić jeszcze na przykład wersję o bardzo wysokim kontraście. Zróbmy sobie i załóżmy sobie, że wszystkie czarne, wszystkie kolory ciemne będą zawsze czarne. Dobrze sobie od, od razu podłączyć kontrast. Tutaj wiem, że ten element z tła jest używany tylko i wyłącznie w tym miejscu. Nie, w tym. Przy dark. Więc chcę, żeby było zawsze czarne tło. I wszystkie niebieskie... Aha, tu zamienimy sobie na to, żeby był na przykład jakiś bardzo ostry żółty. Zobaczcie, zmieniam wszystkie kolory na ostre żółte. Tu zmieniam biały też. Jasne kolory zmieniam do połowy palety na żółte, a te zmieniam na czarne. I tu już widzę jeden pewien problem. Te nasze call to action totalnie zniknęło, w związku z tym one też powinny być czarne. Nie, czarne. Czy to powinno być czarne? Tak, to powinno być czarne. Zobaczcie, w trzydzieści sekund, może minutę, stworzyłem wersję kontrastową. I takich wersji kolorystycznych mogę stworzyć sobie z bardzo dużo. I wyobraźcie sobie, że tych ekranów do aplikacji macie dwieście. I takim działaniem jesteście w stanie przełączać sobie, jak, jaki chcecie tryb kolorystyczny mieć i nie trzeba do tego budować osobnych ekranów. I zobaczcie, co nam się udało zbudować. Mamy trzy warstwy tego systemu. Mogę sobie zrobić wersję kontrastową na Androida, jak będzie wyglądała. Proszę bardzo, wersja kontrastowa na Androida w języku ukraińskim, angielskim, a może nie kontrastowa, tylko dark mode, a może nie dark mode, tylko light, a może w wersji hindi. Mamy trzy warstwy, które nam pozwalają modyfikować tą aplikację, zweryfikować ją we wszystkich możliwych stanach, w jakich ona może wystąpić. E, przetestować pewne rozwiązania, poszukać nowych palet kolorystycznych. Można do zabawy tylko i wyłącznie sobie z, czy szukania nowej wersji kolorystycznej danej aplikacji stworzyć taki mode, e, na nim się bawić. Jeżeli nam nic nie wyjdzie, możemy go wrzucić do kosza, e, wrócić do, do podstawowego zestawu kolorystycznego. Nic nie popsuliśmy w całej aplikacji, a całą aplikację, stronę bez wyjątku modyfikujemy. I kolejny element, który przyspiesza nam pracę i powoduje, że nie ma potrzeby budowania osobnych i rysowania osobnych ekranów, a cała nasza praca jest automatyzowana. Dobra, dzięki wielkie za kolejne obejrzenie filmu i do zobaczenia.